Cześć kochani, z tej strony Craftman, rzemieślnik swojego życia. Eventy to są rzeczy, które, które mnie charakteryzują. Na tym wyrosłem, to jest moje rzemiosło. Z tego się składam, to potrafię. To wiem, jak się robi, jak wyczuwać trendy, wiem, jak budować te eventy od podstaw, od małego po duże. Będę tutaj dla Was przydatny pod tym kątem. Craftowy mikroprzedsiębiorca. Taka osoba jak wy. Normalny gościu, który tworzy imprezy, tworzy, tworzy platformy dla, dla rzemieślników, dla małych firm. Sam jestem małą firmą, wiem, z czym to się je, wiem, jak to wygląda. Wiele przeszedłem. No, Craftman, bo, bo sobie craftuję, bo, bo uważam, że właśnie bycie rzemieślnikiem swojego życia to jest taka jakaś moja domena i, i, i jakimś takim, myślę, że nie tylko może być moim, ale też i waszym e, jakimś pomysłem na, na życie, czyli wykraftujmy siebie, stwórzmy siebie, bądźmy rzemieślnikami swojego życia. To jest jakieś takie moje motto i to jakbym chciał, żeby, żeby ten kanał i to postrzeganie mojej osoby, jakby, żeby to było właśnie w ten sposób. Na dzisiaj postanowiłem, że będzie to budowa personal brandingu. Jakby znikąd. Z, nie mam żadnego doświadczenia, dosyć sporo oglądam jakichś filmów edukacyjnych na temat tego, jak rozpocząć w ogóle ten personal branding i jak, jak zacząć mówić do tej kamery. Mówię tutaj do tej kamery też po to, żeby się nauczyć tego, więc to jest taki, taka moja podróż razem z wami. Jak będziecie chcieli posłuchać, to, to proszę bardzo. Mam nadzieję, że to dla niektórych z was będzie interesujące. Myśliłem sobie to w ten sposób, że będą to, będzie to długa forma taka jak, jak teraz, że będą co raz w tygodniu takie podsumowanie tego, co mi się udało zrobić i tego, jak, jak ten postęp się odbywa. Chciałbym, żeby te formy krótkie były, czyli będą pionowe formy, w których pion, pionowe mam na myśli nagrywane właśnie w pionie. Będą to w formie shortów, reelsów czy właśnie TikToka. Czy będą to platformy jak YouTube, TikTok, Facebook, Insta, X i LinkedIn. Na tych platformach będę publikował takie właśnie formy pionowe i raz w tygodniu będzie taka forma longa na, na YouTube. To jest jakby mój, mój pomysł na to. <laughs> E, jakby nie wiedząc, w sumie to nie, wiedz, nie wiedziałem jak, od czego zacząć, więc zacząłem sobie od tego, że odpaliłem, w shortach to widać, odpaliłem sobie Excela i po prostu próbowałem to w jakiś sposób napisać. Zacząłem